Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj tylko we trójkę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
O, widzę. Będzie dobre zastępstwo za naszą słynną Rudą. Bo dzisiaj Ruda nie mogła z nami zagrać.
No kurde, no nie ma ani gentlemana, nie ma ani lookouta, no to co to ja mam zrobić?
Jak, Lookout jest, na pewno. Ja tą mapę tworzyłem, ja wiem, kto tam
Ja mam dżentelmena.
Nie miałem lookout.
Aha.
A nie, bo to jest ta pierwsza, sorry, już mi się myli. To jest pierwsza z map tworzonych już na rynku społeczności.
Okej.
Więc jak chcecie, wchodźcie na warsztat RH Vanquish. O ile macie tą grę. A jak nie macie, to polecam. Gdzie tu są bronie? Fuck. Ja teraz jestem na świeżo z tą mapą poprzednią, tą co w sensie nowszą, bo ta już ma dosyć trochę dni, to już 1/3 roku i teraz trzeba znaleźć towarzyszy do spółki.
Ja zapomniałem, że to są strażnicy.
A, widzisz. No ja lubię nietypowe mapy robić. <laughs> No i gramy do 3, standardowo. Do 5 nie ma sensu, bo przy trójce osób byłoby to za długo.
To mój puchar wziął.
Najgorsze, że nie wiem, gdzie jest Krzychu. Fuck! Tu są beczki specjalnie postawione, żeby nie można było tak przejść.
O!
<laughs> O nie, bo jak Adam teraz weźmie, to ja muszę iść na drugą stronę, gdzie jest Escape Zone, bo...
<laughs>
Żeby nie było, że przejmie.
Właśnie, gdzie się wychodzi?
To jest ten prawy górny róg, to jest ten nietypowy.
Można wejść do tramwaju?
Nie, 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 właśnie do tramwaju nie ma, bo by było za dużo tych miejsc do ucieczki. Prawy górny róg, Adam. Prawy górny róg.
Quoi? Ne bougez pas.
Poza spotkaniem Adama jeszcze nikogo innego nie widziałem.
Oh non! Garde!
Słyszę strzelaninę. Kogoś biją.
Strzały!
Ah, je vais le choper!
Qui est là?
Qui va là? Oh, te fous pas de ma gueule comme ça!
<laughs> Jezus! Total Commander! Jezu, trup się ściele na szynach, czyż to potrącenie?
<laughs>
Vite, que quelqu'un vienne!
Na ciebie potrącę.
Hey, vous, stop!
Fuck, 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 fuck.
Potrącę ci to z pensji.
No ci się biją, ja was w ogóle znaleźć nie mogę, ludzie, gdzie wy?
Leci Arek. Arek ma.
Nie na długo.
Ciekawe, gdzie jest wyjście.
Jezu, jak ja przestrzeliłem, no. <laughs> Adam wygrał.
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest Adam?
Po prawej do góry.
No pozdro.
<laughs> Ruda, godne zastępstwo Rudej, no mówiłem.
Nie.
To Adam, pamiętaj wynik i kolejne do 3. Gdzie to jest? Nie, tutaj. Cleaner.
No muszę Bilusia wygrać, no.
No. Dzisiaj idziesz na konto Bilusia. Fuck, i tyle chodziłem z 5 pucharami, żeby się nadziać, kurna, przy strefie Escape Zone. Krzychu, pamiętaj, prawy górny róg.
Ty nie widziałeś?
No właśnie nie, bo ja widziałem, że ty leżysz, ale tam jest dlatego, ja dlatego lubię w mapach.
Pamiętam.
Właśnie zauważyłem, że dobrze jak na mapach
A mógłbyś, nie wiem, zrobić... No, mów.
jest dużo drzew, bo te drzewa powodują, że mało widzisz, nie? I to jest ten plus. To samo w tej drugiej mapie, którą pewnie... W kiblu się schował, w sedes wszedł! No zobacz, jeszcze mnie zabił z muszli klozetowej.
Ale mnie tak zastanawia, czemu nie zrobiłeś ten... Czemu nie zrobiłeś symetrycznej tej mapy albo coś?
A musi być... Ja jestem pusty! Strzelałeś, to się broniłem. <laughs> W sądzie bym wygrał. Ja właśnie... Problem jest tego typu taki, że ja chciałem bardzo mocno odejść od standardowych map PvP w Monaco. Myślę, że na razie tymi dwoma... O fuck. Że tymi dwoma odszedłem od tego takiego standardowego kanonu PvP, chociaż w za dużo map społecznościowych nie grałem. Więc też się zbytnio nie wypowiem.
<laughs>
No, proszę państwa.
Arek idzie. Arek, Arek.
Tak jest, kurna, ale Krzychu jeszcze, bo przeżyje.
Nie wiedziałem, że...
Widziałem jego latarkę. Strzela, Jezu, ja się wypstrykałem.
Przecież się zabiłem.
Ej! Zabił go!
<laughs>
Ej!
Uciekł bez pucharów, pozdro.
<laughs>
Uciekł będąc Niemcem, no, przepraszam bardzo.
<laughs>
Dobra, czyli jest 1-1-0. <laughs> Ale to było naprawdę dziwne, bo zacząłem ten napis, że było, że... <laughs> No wiesz, no można tak, on mnie zabił, wiesz, noga, bezwładna noga spoczęła na pedale gazu i pojechałem w cholerę.
<laughs>
Ja wiem, co teraz będę robił.
No, rudą pocałowali na przystanku, słyszałem. Czyżby...
No.
Ne bougez pas.
Ty, ale serio, ja swojej mapy już nie pamiętam,
Przeżyłem, przeżyłem!
Nie mam amunicji! <laughs> Chryste, panie! Ja nie mogę krzyczeć, bo ostatnio to było koncert wrzasków. On mnie goni! Ruda mnie goni! Chce mnie wycałować. <laughs> Jezus, nie wziąłem tego puchara.
Wziąłeś, masz 6.
Nie.
Nie, nie wziąłeś.
Zaplątałem się w krzaczku. Trzeba ustabilizować sytuację. No strzeloj! Ale mi słabo ładuje.
Arek ma 6. <laughs>
No i...
Ale się ścigają. Okej. Nie wiem, jak wy obaj żyjecie nadal.
<laughs> Nawzajem się strzelaliśmy.
No zostaw mnie!
<laughs>
No jak?
Nie wiem, gdzie jest Adam. On pewnie kampi przy tym. Przy Escape Zone.
Niekoniecznie.
Eh oh, y'a quelqu'un?
Nie ma to, no. Ile ty tam masz tego życia?
<laughs>
No tak, trafił mnie jednym strzałem przez pół mapy i nagle mi pół życia wyleciało. Zostaw! Zostaw, Andy, zostaw.
Za chwilę apteczek nie będzie.
Nie, ale karabin jest przegięty.
Zależy na jakiej mapie.
Ja za daleko odjeżdżam kursorem i to jest najgorsze.
Nie no, tak.
No! <laughs> Puchary się rozsypały.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Krzychu, idź do escape zone'a.
Co mówi? Mhm. Ej,
Ej, utknąłem.
T'es sûr d'avoir entendu quelque chose?
Krzychu ma wszystko.
Vous n'avez rien à faire. Hey, arrêtez-vous!
No!
Dobra.
Quoi?
Drop zone.
O tym mówię.
Quoi? Ne bougez pas.
No i tutaj widać, kurde, system atakowania kogoś, kto...
<laughs>
Nie no, Krzychowi nie można ufać nigdy.
Ej, ale kto ma jeden puchar? Ja nie wziąłem jakiegoś...
No zostaw!
Ja nie wziąłem jak...
No, dokładnie o tym mówiłem. Zrobiłeś to mnie, to ja zrobiłem tobie.
Quoi? C'est pas bien.
No i teraz przegramy przez ciebie.
Nie.
<laughs>
Qui va là?
Dziękuję, dobranoc.
Ej, jak on tak szybko wszedł?
Nie mam pojęcia.
1, 1, 1, 1. O fuck. Dużo się dzieje. W samej grze i poza nią. Już zostałem upomniany o krzyki, a to jeszcze nie tak jak ostatnio. Ale ta mapa jednak naprawdę mi super wyszła. Tu się tyle dzieje, tyle kombinacji, przejścia. No widzisz, tu jest strzelba dobra.
Quelqu'un ici?
Bo ty jednym pociskiem, ty jednym strzałem wsadzasz mi w tyłek 6.
Je pense que c'est... Oh, il tombe.
Czy tam 5. Czyli Adam na bliski dystans. O, o.
Eee.
Vous n'avez rien à faire ici.
Krzychu ma wszystko.
O Boże.
Ej, on za szybko wchodzi. Coś jest nie tak.
A, to już wiem czemu.
Czemu?
Nikt nic nie widział.
Bo jest gentlemanem.
O ty kurna. Krzychu wygra w takim razie. No dobra, ale to była... No, chociaż to była postać pod Adama.
Ten locksmitha zmienię.
Dobrze wiedzieć. 1, 1, 2. Powinienem przeczytać 2, 1, 1. No ale wiesz, on by nie wszedł, gdybym ja nie chybił. Czyli umowa nadal działa.
XD.
Au secours! Ah! Vous n'avez rien à faire ici.
Pieniążki, pieniążki.
Wymiana ognia.
Aha, mi by się życie przydało. Okej. Kto tam się całuje?
Pocałował prędzej podłogę.
Mais je vais te tuer!
Ten puchar zebrany, czyli Krzychu ma 2.
Łyso?
Łyso? <laughs>
Ne bougez pas!
Ty jesteś łysy.
No tak, jestem.
Qui va là? Garde!
Jesteś?
A. Ze spokojem, Krzychu?
Gdzie wy wszyscy jesteście?
Krzychu, teraz nie daj się złapać. Bo on ma 5.
Gdzie wy wszyscy jesteście?
Mhm.
Damn it.
Il y a quelqu'un ici? Quoi? Qui va là?
Nie zdążę.
Kurwa, puchar został.
Zdążę, okej. Okej.
Kurwa, pełna życia i <laughs> Krzychu ma wszystko. Wygrał. O, ta.
Damn it, no wygrał.
No. Krzychu, zwycięstwo. 3, 1, 1. Dobra, czyli w takim razie kolejna mapa już za kilka tygodni.
Ale na pierwszej mapy.
Pewnie tak.